Cześć, witam Was w następnym filmie na kanale W drodze do ogrodu. Witam Was ujęciem dziury, słuchajcie, i oczywiście dźwiękiem krajzegi w tle, jak to na wsi. I ci, którzy oglądali wcześniej filmik, gdy robiłem ten oto kompostownik, który żona już zapełnia, to teraz wziąłem się również za przystosowanie miejsca, na którym stanie Mauzer. Uważam, że musi to być w miarę solidne, nie ma co przesadzać, ale w miarę solidne, no bo jednak ten Mauzer napełniony do pełna, no to będzie jednak jedna tona, tak? Więc to jakiś ciężar jest. Tył Mauzera, bo jednak on będzie postawiony tak, bo dla tych, którzy jeszcze może nie wiedzą, a zastanawiają się, Mauzer ma wymiary metr na 1,20 m. On będzie tak ustawiony. On nie jest kwadratowy, jest prostokątny. Tył stanie tam na tej kostce brukowej, tym krawężniku. Krawężnik jest zrobiony na zaprawie. Kostka też myślę, że w miarę jest tego, myślę, że tam nie będzie problemu. Natomiast tutaj będzie zrobiony, ale nie z jakiegoś super betonu, ale jednak taki fundament. O to chodzi, żeby a całość będzie oczywiście podwyższona na bloczkach, tak? Dlatego, że po prostu Mauzer ma na dole kran i inaczej byśmy nie mogli do żadnego wiaderka ani nic podstawić. I będzie zrobione, chodzi o to, żeby po prostu, no, gdy postawiłbym tylko na ziemi, to po pierwsze bałbym się, że mi to się zapadnie jednak, a na pewno by się zapadło, dlatego, że tu jest taka, tu nie jest taka twarda ziemia, z wierzchu jest taki typowy czarnoziem, taki fajna naprawdę ziemia, super do uprawy i ona po prostu by się zapadło, to jest 100% pewne, a jeszcze wiadomo, to jest woda, gdzieś tutaj by latała woda, coś by się przelało, dlatego jeszcze tym bardziej, a dwa, że zimą pracuję to góra-dół, dlatego chcę to po prostu zrobić taki słaby może beton, ale jednak zrobić taki ala fundament, wiecie, taki w cudzysłowie. I na to będę ustawiał te bloczki, na dwa bloczki do góry. Ustawię, to są bloczki czternastki, czyli powinno mi się zrobić 28 cm, to myślę, że takie każde niższe wiaderko nie będzie problemu. Też oczywiście głównie tam będzie też podłączony mógł być wąż i tak dalej. No i słuchajcie, mamy tutaj już fundament, już się chwycił. To nie jest jakiś wiadomo super beton, ale myślę, że spokojnie wystarczy. Już zastygło, także będę mógł ustawiać bloczki i taka jest idea, tak jak wspominałem, na dwa bloczki fundamentowe do góry podniosę. No, tak obliczyłem, że powinno to wystarczyć, żeby podstawić pod Mauzera wiaderko, konewkę, no ale oczywiście i tak będzie podpięty na przykład pod wąż, żeby można było sobie gdzieś tą wodę dalej wyprowadzić. Teraz będę musiał zabetonować tutaj. Mam przygotowaną już zaprawę gotową, kupiłem taką ilość, jeden worek wystarczy. Oczywiście, żeby sobie jeszcze przypomnę raz, Mauzer będzie tak ustawiony, że ma tutaj 100 na 120 centymetrów. On będzie bardzo blisko ściany, nie będzie jej dotykał oczywiście, bo tak nie może być, ale tam przy samej ścianie będzie stał. Piękny ptaszek mi tutaj Śpiewa w oddali, także teraz sobie przystawiam. No widzę, że na środku mi tutaj troszkę będę musiał dać więcej tej zaprawy. Tu to już niedługo, niedużo. No oczywiście wszystko muszę się starać, żeby prawda, postawić w poziomie, dlatego też, że no mówię, no to jest jakaś, jednak jest to jakaś masa, jest to jakaś ilość wody, więc żeby to nie było jakoś niestabilne, chociaż troszeczkę jakby mi się udało zrobić taki lekki spadek tutaj w tą stronę, czyli żeby ta woda ewentualnie później na przykład przy spuszczaniu na zimę, żeby wszystko jak najwięcej przynajmniej, no bo wszystkiego super nie spuścimy, bo i tak zawsze coś tam zostanie, jak najwięcej zlatywało, ale myślę, że to nie jest do końca potrzebne, bo i tak wszystkiego nigdy nie uda się pozbawić. No co, bierzemy się do roboty, najpierw sobie tam ustawię bloczki, a potem tutaj z takiej idei to powinno być tych bloczków. Bloczki będą ustawione w dwóch rzędach, czyli tutaj po 3 i po 3. Na środku nie dam, myślę, że to nie ma takiej potrzeby, zwłaszcza że ja mam taką paletę, to jest taka paleta metalowa, plastikowa, znaczy tu jest jakby element plastikowy, a tutaj tak jest rurka metalowa, więc myślę, że nie będzie aż takiej tutaj potrzeby. Natomiast tutaj po prostu tak zawałem, bo było mi to jakoś po prostu nawet powiem Wam szczerze wygodniej. Tu tylko ten środek zostawiłem ziemi, który i tak przykryję po prostu włókniną i zasypię, żeby tam już nic, tu i tak nic nie będzie rosło, bo to będzie pot. No jak widzicie, podstawa pod Mauzera jest gotowa. Jak to zrobiłem może, słuchajcie, pierwszą warstwę usadowiłem na zwykłej zaprawie po prostu murarskiej, natomiast drugą warstwę z pierwszą skleiłem, miałem po prostu jeszcze na stanie w garażu klej do siatki. Słuchajcie, klej do siatki, to jak sklei, to naprawdę po prostu cienko warstwowo zrobione, ale bo mówię, tak naprawdę można było po prostu te bloczki położyć jeden na drugim i też by stało, nic by się nie stało, prawda, bo to jest taka masa. No ale dla zasady po prostu to skleiłem, nie chciałem, żeby mi się gdzieś to przesuwało, zwłaszcza jak będę stawiał, teraz będę musiał sobie go jakoś tutaj wtrynić. No i potem zrobić kran, dolot, wszystko. No mam jakieś tam wizje na to. Więc tak to teraz wygląda. Jak widzicie, powiem Wam, że spokojnie sobie samemu poradziłem. Jeżeli byście się tak zastanawiali, to samemu sobie spokojnie taki pusty, bo oczywiście Mauzer wrzucicie. Troszkę jest brudny, wiadomo, stał na ziemi. Ja już go kilka razy w środku pukałem. W środek położyłem siatkę cieniującą, tą starą, którą po prostu wiatr nam zerwał i to się sprawdza. Na dwa złożona. Przysypałem lekko, bo trochę miałem tam żwiru, niestety nie miałem kamyków. Kamyki może byłyby ładniejsze, ale kto tam zagląda, prawda? Żeby to nie podwiał wiatr, no i żeby wszystkim zielsko tam nie rosło. Docelowo tu z przodu chciałbym czymś to jeszcze tak zabudować, żeby było ładniej. Na coś trzeba wpaść. Może deski, może by ładnie było. Teraz czeka mnie oczywiście też założenie kranu i dojścia wody, to Wam po kolei pokażę. Pokażę Wam, jaki kran założyłem i w jaki sposób, z czym trzeba się liczyć. Także krok po kroku.
No i zobaczcie, prawie, prawie już mam odpływ skończony. Co wam tutaj chciałem pokazać? Troszkę to wyszło inaczej. O, <clears throat> bo tak, kupiłem taki kran. Chciałem spróbować taki kran, który ma dwa wyjścia. Normalnie można też do kranu dołożyć taki, wiadomo, rozdwajacz. Spróbowałem taki kran, po prostu był w ofercie, gdzieś tam na internecie znalazłem, który ma też wyjście od razu na wąż. Ale jego wadą było to, że on jest tutaj w ten moment to już by wchodziło tutaj do tego adaptera, powiedzmy, na te złącze w Mauzerze. W Mauzerze mamy złącze 2 i 1 druga cala. Ale generalnie na Allegro bez problemu znajdziecie takie krany. Tylko problem był taki, że to wypadało tak, że ta końcówka to jeszcze, natomiast to wypadało tu, <laughs> więc nie było opcji, żeby po prostu podłączyć wtedy węża, albo przynajmniej by trzeba było, no nie wiem, coś kombinować, jakieś złącza kątowe, no cudawianki niewygodne. Dlatego musiałem to odsunąć sobie trochę, żeby tu było w miarę, zobaczcie, może troszeczkę mogłem to mniej odsunąć, doszła tutaj po prostu zwykła rurka i po prostu mufka. Może to by było, oczywiście są też takie mosiężne przedłużki, też można takie coś dostać. No już to trzeba sobie wyliczyć, ile wygodnie. W tym przypadku uważam, że jest dosyć wygodnie, ale też konsekwencją tego było, że to jest trochę bardziej, zobaczcie, to odeszło. Druga sprawa, że to jest jednak plastik. To dosyć to grube tworzywo, ale to jest jednak plastik. A wiadomo, że gdzieś zamykając, otwierając taki kran, to moglibyśmy, o, tu już troszeczkę nalałem wody na próbę. O, leci, leci. Moglibyśmy to z czasem tutaj rozryrać, więc dla pewności jeszcze kupiłem sobie taki uchwyt po prostu do rurek i zaraz sobie tutaj zrobię taki tutaj mocowanie. Tutaj mam na śrubkę ósemkę i sobie to przymocuję, żeby wiadomo, nie wiem, człowiek pamięta, ale gdzieś mocniej szarpnie, ktoś tego, dziecko podejdzie, no różnie to może być, dlatego też lepiej to sobie tutaj wszystko wzmocnić, żeby tutaj było stabilne. W plastiku lepiej za mocno nie ryać, zwłaszcza że co prawda ten element jest wymienialny, ten zawór, ale z tego co wiem, to nie jest wcale takie proste, bo to jest takie chyba to jakoś na gorąco wkręcane czy coś takiego. Wcale nie jest łatwo to wymienić, więc lepiej uważać. Też porada, słuchajcie, nie używajcie tego zaworu właśnie jako takiego normalnego zaworu do otwierania i zamykania, dlatego że to nie jest trwałe. To jest tylko takie otworzyć i zostawić, albo zamknąć i zostawić, prawda? Ten zawór nie służy do ciągłego otwierania, dlatego musimy sobie założyć jakiś kran. Tych kranów jest mnóstwo różnych rodzajów. Niestety wadą jest tego tu, że tutaj w tym kranie z tym podwójnym wyjściem tylko znalazłem na pół cala, więc trochę mała jest ta rurka i wolałbym 3/4. Zobaczę, jak to się będzie sprawowało. Jeżeli będzie stwierdzę, że przepływ jest jednak rzeczywiście za mały, no to wymienię po prostu ten kran na normalny 3/4 cala i wtedy sobie jakoś tutaj zrobię, albo sobie sam zrobię po prostu to jakieś wyjście. Na razie coś takiego po prostu wymyśliłem. Teraz jeszcze Wam pokażę tutaj to mocowanie.
No dobrze, bierzemy się do roboty. Niby sobie wszystko przygotowałem. Słuchajcie, krótka śruba, ósemka, oczywiście obowiązkowo posmarować czymś. Ja smaruję pastą miedzianą, bo jest po prostu najlepsza na takie elementy podatne na działanie wody. Taka śrubka po prostu mi pasowała, bo jest tutaj blisko, mi wypadła tego kątownika. Zależy, co będziecie mieli, wiadomo, musicie sobie coś tam dopasować. Krótka śrubka, ale myślę, że to będzie trzymało, słuchajcie, na pewno. I teraz tu sobie przynituję. Piątka wiertełko, mam nity piątki. Nigdy nie róbcie tak, że tu wiercicie, tu wiercicie, dlatego że może być duże prawdopodobieństwo, że wiecie, gdzieś w czasie wiercenia wam troszkę ucieknie, a potem ten nit może tutaj nie pasować. Muszę troszkę i gotowe. I tak to wygląda, słuchajcie. Myślę, że teraz jest to naprawdę mocne i stabilne i ten temat możemy uznać za zakończony. No i na koniec Wam jeszcze pokażę, jak zrobiłem wlot. Tak jak wspominałem, oczywiście ta zlewka, z niej jest wyjście typowo na 50 rurę. Można kupić też pod kolor, oczywiście to wszystko zależy, jaki macie kolor rynny. Mi się udało raz kupić taką rurę, ale tych kolanek jakoś nie mogłem dostać, więc może teraz są, mówię, nie mówię, ale też nie przesadzajmy, słuchajcie. A może to i może nawet pomalować, przecież to tylko jest zwykły plastik. W każdym razie, tu jest 250, sobie tak poszłem na dół, cyk i od razu do baniaczka. Pierwsza rzecz, słuchajcie, dlaczego to przymocowałem? Dlatego, że z mojego doświadczenia wynika, że to musi być przymocowane w jakikolwiek sposób. Można by nawet tutaj oczywiście do rynny przymocować. O, już ktoś traktora odpalił. Dlatego, że zdarzało mi się, że nie wiem, czy to jest kwestia wypływu wody, czy jest kwestia wiatru, czy czegoś było, że mi to wypadło. Bo to aż takie nie jest jakoś super stabilne. Dlatego na pewno jakoś po prostu musi to być przymocowane.
I tu sobie zrobiłem taki wpływ. Otworek troszeczkę jest za duży, no ale po prostu taką miałem otwornicę, bo miałem jakby ta mniejsza była taka, żeby to zbyt ciasno wchodziło, a nie chciałem, żeby to zbyt ciasno wchodziło, a ta następna jest taka trochę za luźna, ale dałem taką gumkę przelotową właśnie od tego, więc myślę, że wygląda to całkiem nieźle. Nie chciałem robić tak, jak niektórzy po prostu robią i tego nie polecam, że po prostu wiecie, tylko robią na przykład rennę i wpada to tutaj. Ale to jest też otwarte. Nie chciałem po prostu, żeby mi tutaj syf czy coś przez to wlatywało, kurz, piasek, ptaki, które wszystko wrzucają, wiecie, owady i tak dalej. Chciałem, żeby to było w miarę czyste, bo chodzi o to, żeby później nie zapychał nam się po prostu ten kranik. Dobrze, słuchajcie, ja Wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że się przydało i zapraszam na kolejne filmy na kanale W drodze do ogrodu. Cześć!